Wierzę w Ciebie, o Jezu obecny w Najświętszym Sakramencie. Miłuję Cię i pragnę zjednoczyć się z Tobą. Przyjdź do mojego serca, zapraszam Cię i błagam, byś nie oddalił się ode mnie. Proszę Cię, o Jezu Chryste, niechaj ogarnie mnie słodszy od miodu ogień Twojej potężnej miłości. Powtarzam za świętym Franciszkiem, niech umrę dla miłości Twojej, jak Ty raczyłeś umrzeć z miłości dla mnie. O miłości niemiłowana, o miłości niepoznana, wołam za świętą Magdaleną de Pazzi. I modlę się razem ze świętym Piotrem z Alkantary, oblubieńcze mej duszy, kiedy mnie pociągniesz do siebie? O Jezu, moje dobro, słodka moja miłości, zrań i rozpal moje serce, aby już stale płonęło dla Ciebie. Niech żyje Jezus, nasza miłość, nasze życie i nasze wszystko. Niech żyje nasza nadzieja, Maryja. Najświętsza i niepokalana Panno, o najmilsza Matko moja, Maryjo, Ty jesteś Matką Pana mojego, Królową świata, orędowniczką, nadzieją i ucieczką grzeszników. Więc i ja, ze wszystkich najbiedniejszy, dziś uciekam się do Ciebie i Tobie, o wielka Królowo, najpokorniej składam hołd mojego oddania. Dziękuję Ci za wszystkie łaski, które mi aż do tej chwili wyświadczyłaś, a szczególnie, że wyratowałaś mnie od potępienia, na które tyle razy zasłużyłem.
Miłuję Cię, o Pani moja, wszelkiej miłości najgodniejsza, i przyrzekam, że z tej miłości ku Tobie sam zawsze służyć Ci będę i według możności starać się będę, by również inni Tobie służyli. Całą moją nadzieję zbawienia po Bogu w Tobie pokładam. Przyjmij mnie jako sługę swego i weź mnie pod płaszcz Twojej opieki, o Matko Miłosierdzia. A ponieważ u Boga wszystko możesz, ratuj mnie we wszystkich doświadczeniach i uproś mi pomoc do ich przetrwania aż do mojego zgonu. Proszę Cię o prawdziwą miłość Jezusa Chrystusa i łaskę szczęśliwej śmierci za Twoją przyczyną. O Matko moja, proszę Cię przez Twoją miłość ku Bogu, przybywaj mi na pomoc zawsze, a szczególnie w ostatnim momencie mojego życia. Błagam Cię, nie opuszczaj mnie tak długo, aż ujrzysz mnie zbawionego w niebie, gdzie będę Cię chwalił i na wieki wyśpiewywał Twoje miłosierdzie. Amen. Tak ufam, niech się tak stanie.